Ze mną zwycięzca y, Pucharu Polski finałowej rundy w Głuchołazach. No ale nie wygrywasz generalki w tym roku, bo jednak rozmawiamy o całym sezonie, odpuściłeś trochę Puchar Polski. Z czego to wynikało?
No tak, faktycznie nie byłem w Krynicy, dlatego że po Pucharze Świata w Nowym Meście się rozchorowałem i, no i po prostu musiałem odpuścić ten start. E, Zrezygnowałem też ze startu w Boguszowie, bo wybrałem no, z różnych względów Ostrawę, więc
No w tym Boguszowie to wszyscy na ciebie czekali, olimpijczyku.
e, no tak, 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 ale no przyznam szczerze, że jakby połasiłem się trochę na te punkty. W Ostrawie była C jeden, więc na tym mi zależało. W ostatecznym rozrachunku może lepiej, gdybym pojechał w Boguszowie, no ale stało jak się stało, więc nie ma co tego roztrząsać. Faktycznie w tym roku, przez to, że odpuściłem jedną z tych edycji, przegrałem też klasyfikację generalną Pucharu Polski. No ale trudno. Na szczęście mam już...
No jak właśnie z twojej perspektywy te pozostałe rundy, w których brałeś udział, e, wyglądały na przestrzeni lat, no bo ścigasz się e, już dosyć długo.
Tak, w zasadzie to zarówno w zeszłym, jak i w poprzednim sezonie wygrywałem klasyfikację generalną Pucharu Polski i raczej staram się na te Puchary Polski e, uczęszczać. No i z mojej perspektywy to wydaje mi się, że, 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 ten, że te imprezy z cyklu Pucharu Polski w przeciwieństwie chociażby do jakichś komercyjnych maratonów raczej się rozwijają i, i z roku na rok wyglądają coraz lepiej. No i gorąco trzymam kciuki za to, żeby, żeby jakby to tempo zostało utrzymane e, i ta tendencja. Więc no fajnie, fajnie, że wszystkie wyścigi z rangi, z cyklu Pucharu Polski są wyścigami rangi U C I. No i oby tak było, więc no, trzymam kciuki za organizatorów.
Chciałem tu jeszcze zapytać, bo bardzo ładne malowanie tego roweru, ale nie wiem, czy już był wcześniej, czy ja dopiero teraz to widzę, coś więcej na ten temat chciałbyś powiedzieć?
No faktycznie jest to, jest to malowanie, jest to rower, który przygotował dla mnie Giant na igrzyska. No niestety z różnych względów logistycznych przed samymi igrzyskami była lekko obsuwa i ten rower do mnie nie dotarł, także podczas tego weekendu jest jego premiera, ale umówmy się, tryptyk głuchołaski to równie ważnie impreza co Igrzyska Olimpijskie.
No tym bardziej, że właśnie sponsor J B G dwa też aktywnie uczestniczy w tej, w tej imprezie. Tak więc co, jutro maraton i za tydzień Mistrzostwa Polski w maratonie jeszcze?
Tak, to prawda, aczkolwiek trochę obawiam się tego jutrzejszego maratonu, dlatego że mam wrażenie, że zbliża się do mnie te, ta taka bomba po zejściu z wysokości, więc jutro może być trudny dzień, ale wydaje mi się, że po tych dwóch zwycięstwach i tak już ten weekend mogę zaliczyć do udanych.
Dziękuję bardzo, Krzysiek.
Ja również pozdrawiam, hej.